Serdecznie zapraszamy do Galerii Sztuki BWA w Olsztynie na kolejną odsłonę kolekcji Waldemara Andzelma, którą będziemy mogli Państwu prezentować od 6 sierpnia aż do 10 października. Bardzo serdecznie polecam tę wystawę. Musicie znaleźć czas, żeby przyjechać do Olsztyna i zobaczyć sztukę naprawdę z najwyższej półki.
Ja już trzeci raz prezentuję swoją kolekcję w Galerii Olsztyńskiej. Nie wiem, jak to się stało, ale minęło właśnie 10 lat. Jest to trzecia odsłona mojej kolekcji. Staram się nie powtarzać prac. Jest to całkiem inna wystawa, jak poprzednie dwie wystawy. Bardzo związałem się z tym miejscem, szczególnie z ludźmi, którzy tutaj mnie namawiają na prezentację wystawy. A chcę dodać jeszcze ważną sprawę. W tym roku pokazuję swoją osobistą pracę, którą zrobił Marcin Berdyczak. Poświęcona praca jest mojemu ojcu, który niedawno odszedł i tym bardziej Państwa osobiście zapraszam na moje emocje, na zwiedzanie mojej przestrzeni.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.